2025 miało być nowym początkiem, a staje się rokiem pożegnań. Nie zdążyliśmy jeszcze opłakać jednych, a już spadają na nas kolejne ciosy. Papież Franciszek, Zbigniew Kania, wielcy artyści, ludzie kultury, tak wiele strat, tak wiele bólu. Świat zatrzymał się w żądumie. A Polska znów tonie w żałobie. Kolejne smutne wieści przetaczają się przez media niczym fala, której nikt nie jest w stanie zatrzymać. Rok 2025 okazuje się być czasem wyjątkowo trudnym, czasem żałoby, bólu i pożegnań. W przeciągu zaledwie kilku miesięcy straciliśmy wiele wybitnych postaci, które przez dekady tworzyły fundamenty kultury, sztuki, sportu i duchowości, osoby, które odcisnęły niezatarte piętno w sercach milionów ludzi. Jeszcze nie ucichły echa informacji o odejściu Krystyny Miłobędzkiej, jednej z najwybitniejszych poetek polskich, która swoim słowem potrafiła poruszyć najczulsze struny ludzkiej duszy. Jej odejście w czasie przedświątecznej zadumy Wielkiego Tygodnia pozostawiło w wielu domach pustkę. Kilka dni później dotarła do nas wieść o śmierci Małgorzaty Pruszyńskiej, wokalistki legendarnej grupy Desu. Jej charakterystyczny głos i sceniczną charyzmę zapamiętają nie tylko fani lat 90., ale i wszyscy, którym muzyka tej epoki kojarzy się z beztroską młodością. Na Wielki Piątek przypadła kolejna bolesna wiadomość: zmarł Andrzej Jerzyk, dziennikarz radiowy związany z Radiem Centrum w Kaliszu. Był postacią nietuzinkową, jego audycje bluesowe były świętem dla miłośników muzyki z duszą. Andrzej nie tylko opowiadał o muzyce, on ją przeżywał i dzielił się nią z autentyczną pasją. Jego głos milknie, ale wspomnienia zostaną. 21 kwietnia wydarzyło się coś, co na zawsze zapisze się na kartach historii Kościoła. Odszedł papież Franciszek. Informacja o jego śmierci obiegła świat o godzinie 10 rano, a serca wiernych zadrżały. Ojciec Święty zmagał się z problemami zdrowotnymi od dłuższego czasu. Choć wydawało się, że jego stan się stabilizuje, organizm nie wytrzymał. Kamerlyn Kevin Farrell ogłosił światu: z głębokim smutkiem muszę ogłosić śmierć naszego Ojca Świętego Franciszka. Jego życie było służbą miłości, odwagi i pokory. Pogrzeb zaplanowano na 26 kwietnia w Rzymie, gdzie tysiące wiernych z całego świata oddadzą mu hołd. W cieniu tej globalnej żałoby Polskę dotknęła kolejna tragedia, tym razem na gruncie lokalnym, ale równie bolesna. W sobotę 19 kwietnia w miejscowości Wara doszło do tragicznego wypadku samochodowego. Motocyklista wjechał w starsze małżeństwo przechodzące przez ulicę poza pasami. Jedną z ofiar był Zbigniew Kania, wieloletni prezes klubu sportowego Drukarz, postać znana i szanowana w środowisku sportowym Warszawy. Zginął na miejscu. Jego żona w ciężkim stanie trafiła do szpitala, a motocyklista, mimo prób reanimacji, również zmarł. Dla środowiska sportowego to ogromna strata.
Klub Drukarz Warszawa wydał poruszające oświadczenie. Z głębokim smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci Zbigniewa Kani, człowieka, dla którego KS Drukarz był nie tylko klubem, ale życiową misją. Jego zaangażowanie, serce i oddanie nie mają sobie równych. Przez 18 lat pełnił funkcję prezesa, zostawiając niezatarty ślad w historii klubu. Rodzinie, bliskim, przyjaciołom i wszystkim, którzy znali Zbigniewa Kanię, należą się najgłębsze wyrazy współczucia. Informacje o uroczystościach pogrzebowych mają zostać podane w osobnym komunikacie, jednak już teraz wiadomo, że społeczność sportowa zamierza uczcić jego pamięć z należnym szacunkiem. W obliczu tylu strat trudno nie zadumać się nad kruchością życia. Żegnamy nie tylko postaci wielkiego formatu, ale też ludzi serca, tych, którzy żyli z pasją, oddaniem i dla innych. Rok 2025, choć dopiero się rozpoczął, już teraz jawi się jako czas wielkiego smutku. Ale wśród tej ciemności jest też promień światła w postaci wspólnoty, pamięci i miłości, jaką ci wszyscy ludzie pozostawili po sobie.